Siema, robimy odcinek, że przeglądamy mój telefon. Tu są filmy, nie ma nic do przeglądania. Sklep Play. Aplikacje, gry, książki, to też nie ma. Kontakty. Nie mogę wam pokazać kontaktów. Yy, gry, F C Mobile, Brawl Stars, Snap, TikTok, to wiecie. Tu mam Case Opener, żabkę. Tu wiadomości Google. Mm. Żabkę wam pokażę. Tysiąc żabsów. Żabka po prostu. O, mogę pokazać YouTube'a. Wojan. Zobacz kanał. Wystartował nowy film i nowa nuta. Wpadajcie na nową nutę, puszczę wam. Brainroty w krzakach śpią, o czym śnią.
Kto wie, może w galaktyce Na planecie B.
Albo w dżemie.
Hej, Branek, wstawaj już, słońce świeci, a chcesz rój. Razem z nami w kręgu wrót, bo dzisiaj krąży kosmiczny król.
Ej! Hej, jestem Diablo, ratatatata. Widzę jakiegoś patyka, myślę, że to tum, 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 sahur. Jestem na plaży, widzę rekina. Mówię, że to tralalelo, tralala.
To tyle z tej piosenki. X. To są moje filmy. E, mm, nowy kanał Byku Roblox, to to wiecie. Mm. Nie mam nic za bardzo takiego na telefonie. Nie wiem, Barcelona wam pokażę. Dziś jest mecz z Al-Realem. Y, jeszcze wam pokażę na przykład Snapchata.
O, Lamine Yamal czy subskrypt. To wiecie. Hmm. TikToka. Profil Hubert Czemu F M. Tu macie TikToki. Którego wam puścić? O, jak Jellyfrucik podpala włosy.
Jelly, jelly frucik siedzi ci pod łóżkiem.
Z laleczką, taki
Z laleczką Jackie ogląda.
oglądają. Mm. Mm. Tutaj nie ma nic. No i nie wiem, co mogę jeszcze pokazać. Facebooka to tak nie za bardzo. Brawl Starsa wam mogę pokazać. Subskrybujcie kanał, bo w tym roku lecimy po tysiąc subów. I na tysiąc subów robię special na live'ie. Jak wbijamy tysiąc subów, losowanie o pakiet Medkita za dwieście pięćdziesiąt robuxów. A na dziesięć tysięcy konkurs o tysiąc. Mm-hmm. Amber, o, może coś odbierzemy sobie, nie chcę. Tysiąc monet. Codzienna pasa. Odbierz. Zadymiarza. Mam sobie kogoś wymaksować. Możemy na przykład Amber wymaksować. O. Amber szybko biegnie przez nie. Ogólnie to nie. Nie wiem, który jest lepszy. Napiszcie w komentarzu, a ja sobie ją ulepszę. Piszcie w komentarzu i napiszcie w komentarzu, co by do Amber by pasowało.
Shelly. Colt. No i takie mam konto. jedenaście tysięcy pucharków. To Amber Club. Możecie wpadać do klubu Sigmy. Nie wiem. Instagrama wam jeszcze pokażę. Jestem nowy kuty, obserwujcie. No tyle będzie z tego filmu. Nara!